Rozdział 6. Krok pierwszy. Codziennie módl się tą modlitwą. Zrób tylko 4 rzeczy. Od momentu śmierci Majka zaczęliśmy prosić Boga, aby uczynił nas chrześcijanami przynoszącymi owoc. Śmierć człowieka, którego kochaliśmy, kompletnie nas załamała. Stał się dla nas uosobieniem tych wszystkich zgubionych, do których chcieliśmy dotrzeć, zanim ich droga się skończy. Bóg wysłuchał naszych modlitw. Pokazał nam 4 proste rzeczy, jakie możemy robić każdego dnia, które sprawią, że będziemy wywierać skuteczny, trwały wpływ na życie innych. To modlitwa o bycie używanym codziennie, dostrajanie się do ludzi, wypowiadanie w autorytecie imienia Jezus i oferowanie modlitwy na miejscu osobom, które się na nas otworzą. Te 4 rzeczy zmieniły sposób, w jaki żyjemy od tamtej pory. Wielu ludzi narodziło się na nowo i służą Panu właśnie dzięki temu prostemu objawieniu. Po przeprowadzce do Manili, gdzie mieliśmy pomóc w zakładaniu szkoły średniej, wciąż codziennie żyliśmy według tych 4 punktów. Stały się one osią naszej metody ewangelizacyjnej. Dzięki niej założyliśmy w 1990 roku kościół liczący 13 osób. Po 9 latach miał już 1300 członków. Celem tej książki jest podzielenie się tą metodą z Tobą. Mam nadzieję, że postanowisz w swym sercu wprowadzić ją w czyn w Twoim własnym życiu i że napiszesz później do nas i opowiesz nam historię tego, co Bóg przez Ciebie dokonał. Krok pierwszy. Codziennie módl się tą modlitwą. W Biblii znajdujemy wiele zapisanych modlitw. Niektóre z nich stały się hymnami Izraela czy pierwszego Kościoła. Psalm 23 oraz Magnificat to tylko niektóre przykłady. Wiele z nich ma łatwą do zapamiętania formę, dzięki czemu pomagają nam właściwie się modlić, na przykład modlitwa pańska. Jezus nauczał nas, abyśmy modlili się krótkimi, pełnymi znaczenia zdaniami. Niektóre z najpotężniejszych modlitw zapisanych w Biblii zawierają się w jednym zdaniu. Jedna z nich znajduje się w ostatnich słowach Księgi Objawienia. Amen, przyjdź Panie Jezu. Objawienie Jana, rozdział 22, werset 20. Ta krótka modlitwa jest jak klejnot i jest jedną z moich ulubionych. Pamiętam, jak będąc nastolatkiem próbowałem służyć Panu. Nie chciałem, aby królestwo nadeszło, zanim nie wyprowadzę się z domu i stanę się dorosły. Po tym, jak się wyprowadziłem i poszedłem na studia, nie chciałem, aby Jezus przyszedł, zanim się nie ożenię. Gdy się ożeniłem, miałem wielką nadzieję, że pochwycenie zostanie odłożone w czasie na tyle, że zdążymy mieć dziecko i tak dalej.
Ta króciutka modlitwa ma za zadanie nakierować nasze serca na właściwą perspektywę odnośnie do ziemskiego życia. Ważne jest, aby modlić się nią codziennie, bez względu na to, czego wyczekujemy. Powinno to wyglądać mniej więcej tak. Panie, wiem, że w niebie nie ma seksu, a ja naprawdę chciałbym wiedzieć, jak to jest. Chciałbym też się ożenić i ujrzeć moje dzieci. Panie, marzę też, aby własnoręcznie wybudować dom i piąć się po szczeblach kariery, która uczyni mnie wielkim biznesmenem i dzięki której będę mógł wszystkim pokazać, jak wiele talentów mi dałeś. Ale mimo to przyjdź, Panie Jezu. To jest właściwa modlitwa. Jezus modlił się podobnie, aby utrzymać swe serce w jednej linii z Bożą wolą. Jednak nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. Ewangelia Łukasza, rozdział 22, werset 42. W momencie swojej największej udręki, gdy jego naturalna, ludzka wola toczyła walkę z potrzebą oddania swojego życia, Jezus pomodlił się tą modlitwą, aby upewnić się, że należycie poddaje się woli Ojca. Pierwszą rzeczą, jaką objawił nam Bóg, było codzienne wezwanie do modlitwy. Panie, poślij mi dziś kogoś, kto potrzebuje Twojej pomocy. Podobnie jak w przypadku dwóch modlitw, które przytoczyłem wcześniej, mamy się nią modlić nawet wtedy, gdy stoi ona w zupełnej sprzeczności do pragnień naszego ludzkiego umysłu. Jest jak kotwica statku targanego różnymi prądami. Zmusza nas do powrotu na właściwy tor i do pójścia do przodu. Powstrzymuje nas przed zboczeniem z kursu, co przydarza się wielu innym statkom. Zacząłem więc modlić się tym krótkim zdaniem. Panie, poślij mi dziś kogoś, kto potrzebuje Twojej pomocy. Zwykle wcale nie mam ochoty tak się modlić. Jestem osobą skupioną na działaniu, lubię sobie wszystko z góry zaplanować, a kiedy wydarza się coś niespodziewanego, co burzy mój grafik, potrzebuję szczególnej miary łaski, aby przyjąć to z radością. Mimo to modlę się tak, jak opisałem, ponieważ wiem, że dzięki temu będę kochał to, co kocha Bóg. Być może On chce mnie użyć w jakiejś naglącej sprawie, daleko ważniejszej niż dziesiątki planów, które ja sam uważam za konieczne. Panie, poślij mi kogoś. Ta część modlitwy nieco mnie uspokaja. Gdy byłem świeżo nawróconym chrześcijaninem, zrozumiałem, że moim obowiązkiem jest odnalezienie zgubionych, zanim umrą i pójdą do piekła. Przyszły los zgubionych stał się moją obsesją do tego stopnia, że zmuszałem się do robienia rzeczy zupełnie dla mnie nienaturalnych. Pewnej nocy na przykład usiadłem przed domem sąsiada, którego nie znałem i przez godzinę w męczarniach nie mogłem zdecydować, czy powinienem zapukać do jego drzwi i mu świadczyć.
W końcu nie zrobiłem tego i czułem się koszmarnie. Następnego dnia wróciłem i nawiązałem z nim rozmowę, próbując wygłosić mu długie kazanie, jakie sobie przygotowałem. To była katastrofa. Sąsiad był bardzo zakłopotany, a ja drżałem i pociłem się. Modlitwa „poślij mi kogoś” uwalnia mnie od podobnych sytuacji. W testach na introwersję uzyskuję wynik 70%. Przeczytałem tekst zwany Wielkim Posłannictwem z Ewangelii Mateusza z rozdziału 28 po grecku. Takie są korzyści nauki w seminarium. Ma ono tylko jeden czasownik. Czyńcie uczniami. Słowo idźcie użyte w tym fragmencie nie jest czasownikiem, tylko imiesłowem. Dosłowne tłumaczenie brzmiałoby: będąc w drodze, czyńcie uczniami. Rozumiem to w ten sposób, że powołaniem większości wierzących jest po prostu zajmowanie się swoimi zwykłymi sprawami, mając oczy otwarte na zgubionych, a wtedy Bóg uczyni resztę. Tak właśnie wygląda moje życie. Bóg strategicznie umieścił cię w miejscu twojej pracy, szkole i sąsiedztwie, które jest idealnie dostosowane do misji, na jaką posyła cię każdego dnia. Niezależnie od tego, czy jesteś tego świadomy, pójdziesz do zaplanowanej przez Boga pralni i zrobisz zakupy w konkretnym sklepie, do którego On cię poprowadzi. List do Filipian, rozdział 2, werset 13 mówi: Bóg to bowiem jest sprawcą waszych pragnień i działań płynących z dobrej woli. Prawdopodobnie nie jest konieczne, aby większość z nas pukała do drzwi nieznajomych. Po prostu w naturalny sposób zaprzyjaźniaj się z ludźmi, których spotykasz w swojej drodze. Bóg ułoży okoliczności tak, że spotkasz ich wtedy, gdy będą gotowi. Ta gotowość niestety nie działa zwykle w dwie strony. Bóg skupia się na tym, kiedy oni będą gotowi i ufa, że my, jako Jego słudzy, odpowiemy na potrzebę, gdy ją zauważymy, bez względu na to, jak bardzo wypełniliśmy sobie nasz grafik w danym dniu. Śmierć dla samego siebie jest początkiem życia w Chrystusie. Nigdy nie wejdziesz głębiej na drogę z Bogiem, jeśli nie jesteś gotowy poświęcić tego, czego pragniesz, aby być posłusznym temu, czego pragnie On. Modlitwa Panie, poślij mi dziś kogoś, kto potrzebuje Twojej pomocy, jest wyznaniem Ojcu Twojej miłości. List do Rzymian, rozdział 12, werset 2 mówi: Zachęcam was zatem, bracia, ze względu na miłosierdzie Boże, abyście oddali swoje ciała na ofiarę żywą. Paweł dodaje później, że to właśnie jest prawdziwe uwielbienie.
Nie trudno jest klaskać czy śpiewać razem z chórem. Prawdziwym uwielbieniem jest złożenie Twej woli na ołtarzu, mówiąc: Panie, niech przyjdzie Twoje królestwo, a moje niech odejdzie. Niech się dzieje Twoja wola bez względu na moje własne zachcianki. A jaka jest Boża wola? Bóg pragnie zbawienia zgubionych. Chce, aby Jego zaginione dzieci zostały uratowane, dlatego postawi cię w odpowiednim miejscu, jeśli tylko zgodzisz się przyjąć tę misję i pełnić ją całym sercem. Panie, poślij mi dziś kogoś, kto potrzebuje Twojej pomocy. Ta modlitwa mówi o poświęcaniu czasu jedynie tym, którzy potrzebują pomocy. Uwolnij się od strachu, jaki odczuwasz wobec przekonywania na siłę ludzi zamkniętych na Ewangelię. Na ziemi żyją miliony ludzi, którzy stoją na progu duchowego przełomu lub kompletnego załamania, w zależności od tego, czy ktoś z nas do nich dotrze, czy nie. W drugim roku naszego małżeństwa zapragnęliśmy wyjechać do Colorado, aby pomagać tam w zakładaniu kościołów. Zawsze marzyliśmy, aby tam wyjechać. Już lata wcześniej Sherry próbowała zostać doradcą na letnim obozie w Colorado. Gdy miałem 18 lat, mój ojciec zabrał mnie i moich dwóch braci na rancho i od tego czasu jestem fanem Williego Nelsona, amerykański piosenkarz i gitarzysta z Teksasu. Na ostatnim semestrze studiów Sherry i ja zostaliśmy zaproszeni przez kościół w Colorado na rozmowę kwalifikacyjną do pracy z młodzieżą. W taki sposób mieliśmy zacząć nasze życie w tym nowym miejscu. Przylecieliśmy więc, przez kilka dni nawiązywaliśmy nowe znajomości, a nawet wybraliśmy się na narty z kilkoma rodzinami z kościoła. Poznaliśmy się lepiej z innymi młodymi małżeństwami i do późnych godzin nocnych rozmawialiśmy o tym, kogo już polubiliśmy i dlaczego. Mieszkaliśmy w domu, który nam wyznaczono i odgarnialiśmy śnieg z drogi dojazdowej. Polubiliśmy pastora i on też zdawał się nas lubić. Kupiłem nawet parę nart na wyprzedaży. Zadzwoniliśmy do naszych rodziców i podzieliliśmy się naszym podekscytowaniem. Ktoś nawet zasugerował, żebyśmy zostawili w Colorado nasze narty i walizki, bo za kilka miesięcy i tak tam wrócimy. Po powrocie do domu wciąż marzyliśmy o życiu na zachodzie. Oglądałem grę Denver Broncos, klub futbolu amerykańskiego, z nowym entuzjazmem, choć już wcześniej była to moja ulubiona drużyna. Minęły 2 tygodnie, później 6, później 8. Pewnego dnia, tuż przed nabożeństwem, dr Creek, mój mentor i dyrektor odpowiedzialny za wysłanie misjonarzy, wezwał mnie do swojego gabinetu.
Ostatecznie sam zadzwoniłem do pastora Chuck. Nie chcą was. Nie podali żadnych powodów. Choć od tamtej pory minęło 20 lat, wciąż nie wiem, co się stało. Nie jestem przesadnie emocjonalny, ale tamtego dnia, mając zaledwie 22 lata, czułem się kompletnie zdruzgotany. Jedyne, o czym myślałem, to jak powiem o tym Sherry. Czułem się odrzucony i porzucony. Odniosłem porażkę przy pierwszej próbie zakreślenia przyszłości naszej rodziny. Wszedłem sam do pustej sali nabożeństw, położyłem się na podłodze na środku i w ciszy płakałem. Po chwili zaczął zbierać się tłum i parę osób zauważyło mnie. Nie chciałem żadnych rad ani pocieszenia, ani też żadnych sugestii i pomocnych lektur. Chciałem po prostu, aby ktoś otoczył mnie ramieniem i albo pomodlił się o mnie, albo po prostu usiadł przy mnie. Czułem się bardzo osamotniony. Student, z którym nie miałem wcześniej zbyt bliskiej relacji, ukląkł przy mnie, objął mnie ramieniem i cicho się pomodlił. Gdy byłem już zmęczony, usiedliśmy, a on otworzył swój portfel. Był to żonaty mężczyzna z dwójką dzieci. Otworzył swój portfel, w którym miał tylko jeden banknot 5-dolarowy. Wyjął go i wręczył go mnie. Gdy odmówiłem, powiedział, abym nie unosił się dumą, ale abym pozwolił mu uczynić to, co Pan nakazał mu uczynić, by wesprzeć mnie na duchu. Od tego dnia prawie nie widziałem się z Chrisem Swiftem. Mieszka w Holandii, a ja na Filipinach, ale zawsze gdy widzę jego nazwisko w jakiejś publikacji misyjnej lub gdy wpadnę na niego raz na 10 lat, wzbiera we mnie miłość do niego i przypomina mi się, co zrobił dla mnie tamtego dnia. Była to rzecz właściwa w idealnym momencie, to, czego akurat potrzebowałem. Próbuję oferować ludziom taką właśnie pomoc. Najważniejszy dzień. Z pewnością miałeś dni takie jak ten. Może nie było ich bardzo wiele, ale każdy z nich miał ogromne znaczenie. Być może ktoś był wtedy z tobą, choć niewątpliwie nie zawsze mamy do kogo się zwrócić. O to właśnie chodzi w tej modlitwie. Jej celem jest nakierowanie nas na bycie odpowiedzią na potrzeby świata, na bycie osobą, która gotowa jest pomóc komuś w tym najważniejszym dniu. W dniu, w którym będzie gotowy, abyś mu świadczył. W tej krótkiej modlitwie, Panie, poślij mi dziś kogoś, kto potrzebuje Twojej pomocy, prosimy Boga, by skierował w naszą stronę strumień ludzi będących w takich właśnie dniach, abyśmy byli tymi, którzy ich zauważą i na czas zaoferują pomoc. Byłem nagi, a odziałeś mnie, chory i w więzieniu, a odwiedziłeś mnie. To są słowa Jezusa. We fragmencie tym jest mowa o tym, że na sądzie będzie tłum ludzi zszokowanych wspaniałym przyjęciem i pozycją, jaką otrzymają w niebiańskim społeczeństwie. Panie, dlaczego? Zapytają.
Zaoferowałeś mi pomoc, gdy cię potrzebowałem, odpowie. Idź dziś do pracy wraz z Bogiem. Pomódl się tą modlitwą. Panie, poślij mi dziś kogoś, kto potrzebuje Twojej pomocy.